Dzień dobry, witajcie serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych i zapraszam na podsumowanie zarówno grudnia, jak i całego roku, jeśli chodzi o kanał. Kanał, kanał. No o mnie ogólnie, o to, co się dzieje tutaj w tym świecie. Lecimy na inną scenę, słuchajcie, i lecimy z podsumowaniem. Dobra. Słuchajcie, na początek chciałbym podsumować firmę, bo to będzie prościej i łatwiej yy, i osoby, które, mm, o, wi-, wi-, wiadomo, jasność ekranu, duży ekran, monitor o, rozjaśnia mnie całkowicie. Dlatego so jestem taki biały. No niestety. Ehm, słuchajcie, podsumuję firmę, bo to najważniejsze teraz. Ehm, chłopaki pewnie czekają na podsumowanie co i jak. Zresztą chciałbym kilka, em, rzeczy wyjaśnić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czekajcie, jeszcze raz weźmiemy firmowy. O, sorry. Zaraz pójdziemy do bocika, słuchajcie. Musiałem coś zaznaczyć, jeszcze zresztą coś muszę jeszcze, jeszcze otworzyć. Dobra. Słuchajcie, jeśli chodzi o grudzień, sam nie wiem, nie wiem, nie obserwowałem grudnia, jak to wynikami jesteśmy. Jeśli chodzi o grudzień i o przebytych kilometrów, to słuchajcie. Brawo Krystian, przekroczone sto tysięcy. Gratulacje. E, John Wick trzydzieści siedem tysięcy dwieście szesnaście, brawo. Mamy, teraz jeszcze nick mamy. E, dwadzieścia pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery, brawo. Rzeźnik z Blawike <clears throat> dwadzieścia cztery sto czterdzieści pięć, brawo. Ja dwadzieścia cztery tysiące, czyli jestem dwa, cztery, piąty. No, rzeźnik mi pokonał jeszcze o sto kilometrów. Morfeusz, brawo, dwadzieścia dwa tysiące. Piwowarek, brawo, dwadzieścia jeden tysięcy. Marcin, piętnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć, ale zaznaczam, Marcin brał udział w jednym z konwojów, e, grudniowych, więc przez co może zrobić połowę limitu, czyli dziesięć tysięcy. Przekroczył to, więc brawo Marcin, udało się przekroczyć dziesięć tysięcy. Za, za, byłeś w konwoju, przynajmniej jednym, chociaż wystarczyło być. E, przez co spo-, spokojnie według regulaminu jest tutaj wszystko w porządku. Brawo Aga, Aga też była w konwoju, czternaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Pietrasek, brawo, też był w konwoju, trzynaście sto dwadzieścia. Bezi Cox, brawo, jedenaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem, też był w konwoju.
Chociaż ja jeszcze sprawdzę dokładnie. Tak, był. E, Paweł Brawo dziesięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden również był w konwoju. Krzywy Brawo dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem również był w konwoju. Niespecjalny jest to dopiero, e, e, no niespecjalny dopiero dołączył do nas w grudniu, także e, jeśli chodzi o jego kilometry, nie mamy co tam na razie patrzeć, ale brawo za to, że włożyłeś w grudniu dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt kilometrów dla firmy, chociaż mogłeś zrobić nawet zero, też byś został, bo jak wiesz, e, osoby, które przyjmowane są w danym miesiącu, e, nie podlegają restrykcji e, limitowej, więc brawo, brawo, niespecjalny. No i tutaj się zaczyna górka, słuchajcie. E, tym czterem osobom zrobiłem informację jakąś taką, no kilka dni temu, dwudziestego szóstego. Przypomniałem tym osobom o limicie, <clears throat> chociaż niektóre osoby uczestniczyły w konwoju, wystarczyło pojechać te parę tysięcy więcej <clears throat> i by był limit. No niestety Przemo, Mars, Mars już odszedł od firmy, zrezygnował em, z firmy. Bardzo dziękuję za ten miesiąc, Mars, czy za półtora miesiąca, nie pamiętam, zaraz zobaczymy. Eee, Przemo, no niestety dziesięć tysięcy kilometrów razem z uczestnictwem w konwoju to nie jest bardzo dużo, jeśli chodzi o firmę. Ja wiem, że inne gry też istnieją, pewnie mieliście em, zapał na inne gry, nie ma problemu. Więc no niestety, ale no będziemy musieli się pożegnać z Przemo. Mars już odszedł, Udar, bardzo mi przykro, nic nie zrobiłeś w tym miesiącu, ani w tamtym miesiącu, chyba tam zrobiłeś dwieście kilometrów. Niestety nie mam cierpliwości do ciebie, zresztą już na Discordzie ciebie nie ma. Eee, odszedłeś, nie wiem dlaczego. Paweleno Gaming też miał problemy, pró- próbował do mnie pisać prywatne wiadomości, e, próbowałem go jeszcze namówić na to, żeby jeździł z nami. E, no widać, nic nie zrobił kilometrów, czyli jednak brak czasu spowodowanej e, swoimi prywatnymi sprawami spowodował, że no niestety będziemy musieli się z nim rozstać. Niestety cztery osoby muszą odpaść. Bardzo mi z tego powodu przykro, ale no niestety, jak już mówiłem, dwadzieścia tysięcy bym zrozumiał, że limit jest duży, ale dziesięć tysięcy plus jeden konwój firmowy to nie jest wcale tak dużo. Także no zobaczmy, ile tutaj był. No właśnie, Udar jest od czwartego listopada. No niestety. <clears throat> Niestety, ale będziemy musieli pożegnać się z Udarem. Przemo od dwudziestego ósmego października, czyli takie można powiedzieć e, dwa miesiące. No i nie wiem, co się stało. Przemo, Paweł, Paweleno Gaming, szóstego października.
Pierwszy miesiąc był w porządku, potem jak już wiem, miałeś problemy w życiu prywatnym i, i coraz mniej, coraz mniej, że wreszcie w ogóle nic. Szkoda, szkoda, bo naprawdę bardzo rozwijała się ta firma e, i naprawdę niektórzy naprawdę fajnie jeżdżą i, i myślę, że na, naprawdę na razie jest tak w miarę sympatycznie w tej firmie. Na razie. E, myślę, że nie będzie problemów. A zobaczmy właśnie mm, niespecjalny. Dołączył jedenastego grudnia, także dziewięć tysięcy w trzy czwarte miesiąca. Myślę, że jest dobry wynik. Zwłaszcza, że w konwoju chyba też uczestniczyłeś jakimś na pewno e, w grudniu, więc dziesięć tysięcy prawie przekroczone. Bardzo dobry wynik. Słuchajcie, bardzo gratulacje wszystkim uczestnikom, którzy w tym miesiącu wykonali limity. Sprawdźmy, jak w statystykach wychodzimy, jak statystyki wyglądają, jeśli chodzi o firmę, tak, w grudniu. Nie styczeń, tylko grudzień. Weźmy na Polskę <clears throat> i zobaczmy w grudniu, które miejsce mieliśmy. Słuchajcie, osiemnaste. Wow. Pięknie. <clears throat> To, to jeszcze ten kaszelek, który mnie jeszcze drapie. Brawo, brawo, słuchajcie, brawo, yy, gratulacje wszystkim. trzysta czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści kilometrów, zwłaszcza że tak jak już widzieliście, cztery osoby bardzo mało zrobiły kilometrów albo w ogóle. E, przez co z siedemnastu osób, czy tam było chyba osiemnastu, czternaście jechało. Bardzo dobry wynik, czyli taka średnia wychodzi dwadzieścia tysięcy. E, bardzo ładny wynik, bardzo gratulacje wszystkim uczestnikom, którzy doprowadzili do takiego fajnego miejsca. Wiadomo, w tamtym miesiącu było pięknie, jedenaste miejsce, e, blisko dziesiątki pierwszej, ale i tak mówię, jak będziemy się utrzymać w pierwszej dwudziestce, piątce, trzydziestce, e, będę bardzo zadowolony, bo naprawdę e, przy takich e, tutaj ilościach kilometrów i tylu ilościach grach, które gramy obecnie, jak wiecie, Seven Days to Die powrócił z nową alfą, więc większość osób tutaj z firmy jest pasjonatami Seven Daysa, więc też wróciło do tej gry. Zresztą już inne gry wróciły też teraz, nowe pojawiły się, nie będę mówił jakie. No, Marcin już jeździ w E T S-ie, patrzcie, no. Sami widzicie powiadomienia. <laughs> Są wariaci. E, także dużo gier powstało i, i ja się nie dziwię, że po prostu wiele osób chce grać w coś i jeździć rzadziej. Więc są takie właśnie restrykcje w regulaminie, jak wiecie, wystarczy dziesięć tysięcy plus e, połowę limitu i to w zupełności dla mnie wystarczy, jak dla firmy.
Ale ci, co chcą zrobić limit dwudziestu tysięcy, nie będę przeszkadzał tym osobom. Bardzo będę wdzięczny za takie działania. No, brawo, brawo dla Krystiana oczywiście, przekroczenie stu tysięcy. W tamtym miesiącu John Wick przekroczył sto tysięcy. Bardzo dziękuję serdecznie. E, myślę, że Krystianowi jakąś nagrodę tam się zrzucę. Jak to, jak to w tamtym miesiącu Johnny dostał ode mnie prezent, chociaż nic nie mówiłem. A jak mówię, będę nagradzał. Będę nagradzał osoby, które się wyróżniają w firmie, jak tylko będę mógł. Także Krystian oczekuje jakiejś nagrody ode mnie. Także brawo, brawo dla wszystkich, którzy, którym udało się naprawdę tyle wyrobić kilometrów, wiedząc, że gracie jeszcze w inne gry. I okres świąteczny też spowodował, że też mieliście mniej czasu, więc brawo, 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 brawo. Yy, mo-, możemy jeszcze zobaczyć, jeśli chodzi o ilość kilometrów na osobę, ale chociaż mówię, cztery osoby u nas nie jeździły, nie, nie uczestniczyły tak ostro, więc u nas będzie to pięćdziesiąte pierwsze miejsce. No, tak jak mówię, dwadzieścia jeden średnia tysięcy, y, kilometrów na osobę wypada. Gdyby nie te cztery osoby, może byśmy byli tam wyżej, gdzieś około może czterdziestego miejsca, może. Także nie jest źle, jeśli chodzi o osoby, e, średnią liczbę. No zobaczcie, tutaj średnia osoby, na przykład tutaj jest sto dwadzieścia dziewięć osób na oso-, na kilometr, tak? sto dwadzieścia dziewięć kilometrów na osobę. To tu są już pasjonaci, którzy dzień w dzień jeżdżą kilometry. U nas wiadomo, E T S-ik jest fajny, można sobie co jakiś pas-, czas pojeździć, zwłaszcza że wyszedł teraz nowy promoc. Eee, i, i potrzeba teraz Iberii, więc te trasy mogą być dłuższe, fajniejsze, e, ciekawsze, więc, e, można pojeździć, ale nie tylko E T S jest grą, którą niektórzy lubią. Lubią też jeszcze w inne gry pograć, które, tak jak mówię, teraz był przed, przed Nowym Rokiem nawał, wysyp nowych gierek. Sam, sam mam problemy teraz z organizacją czasu na wszystko, więc znam ten problem, znam ten ból, więc brawo, brawo dla wszystkich, jeśli chodzi o firmę. Tak jak mówiłem, z kilkoma osobami się pożegnamy, wiecie już kto, jak, a niektóre osoby <clears throat> bardzo fajnie działają i jestem z tego zadowolony. Zresztą chciałbym pokazać styczeń, ale, ale nie, podsumowanie stycznia będzie za miesiąc, e, więc, e, myślę, że tam już naprawdę się dzieje. Jesteśmy chyba tam w czołowej pierwszej dziesiątce, więc ostro chłopaki się wzięli za jazdę na początek, e, ale wiem, że są, będą inne gry, także naprawdę fajnie, że to wszystko funkcjonuje, że chłopaki sobie jeżdżą i to wszystko działa. Dobra, jeśli chodzi o firmę, to wszystko. Myślę, że jeśli chodzi o A T S-a jeszcze, ba właśnie w A T S-ie jeszcze w grudniu. E, zobaczmy, jak tam jesteśmy statystyką w grudniu. E, bo kilka osób jeździło. Zresztą jak mówię, w A T S-ie, y, nie zaliczamy się do A T S-u, jeśli chodzi o ranking. I chyba nie będzie nas tutaj.
<coughs> Chociaż nie wiem. Bo nie mam, zobacz siebie, tak? Więc nie mamy tutaj do A T S-a. Nie wiem. Może nie, bo chyba w, tylko statystyki tam się pojawiają, a w rankingach chyba nie jesteśmy. Dobra, nieważne. Ważniejszy jest dla mnie E T S-ik, na tym bazujemy. Także brawo, brawo dla wszystkich. Zresztą zobaczymy, co tu mamy. A, roczne jeszcze są. O panie, nie chcę to tylko sprawdzać rocznego. Eee, brawo, brawo dla wszystkich, jeśli chodzi o firmę i o ranking. Brawo. Jeśli chodzi o... Czy coś jeszcze pominąłem? Chyba nie. Tu wszyscy, jak już powiedziałem, co i jak zrobili. Statystyki firmy są. Eee, tak, wszystko. Także. No. Jeśli chodzi o firmę, wszystko. Słuchajcie, jeśli podsumujmy teraz cały rok, jeśli chodzi o bota. Eee, najbardziej chodzi wam pewnie o godziny teraz dowiedzieć się, bo miesięcznie to co, co miesiąc są, ale strzelają teraz. Teraz. E, jeśli chodzi o godziny, to o godziny, o dukaty to już wiecie, to jest czysta zabawa, zresztą Painfulest trzydzieści sześć tysięcy, skąd on tyle dukatów zdobył? Pół setki za tobą, czyli pięćdziesiąt godzin już przebytych. Jakiś bot, który się dołączył i jest na codziennych live'ach. Nie znam osoby, nigdy nie się nie przedstawił na czacie. Nie mam to pojęcia, kto to jest. Lady Bug X trzy też nie znam. E, Nintendo Switch X L. Sami zobaczcie, jakie oni mają wyniki. Oni tylko są nie, nie, niewidoczni, tak? Oni po prostu nie, nie piszą nic na czacie, są, bo są, obserwują live'y. <clears throat> Tu kolejne te osoby. Ja ostatnio nawet nie wykasowywałem tych wszystkich osób, z, osób, które mają zarabiać, bo kilka osób z, z, wyłączyłem z zarabiania, ale ostatnio była ta lista na live'ach tak długa tych botów, bo normalnie tam było, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia osób, przez co nie chciało mi się już wykasowywać, więc zobaczymy z nowym rokiem, ile osób będzie, będę kasował tych botów, którzy się nie odzywają na live'ach, tylko obserwują, e, więc będę eliminował ich z brania udziału w punktacji. Jeśli chodzi o godziny, zrobimy jeszcze raz. dziewięćset dwanaście godzin ogólnie w sumie w całym roku, jeśli chodzi o streamowanie. Trochę mniej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku ponad tysiąc, wiem, że niektóre osoby przekroczyły, jeśli chodzi o, o ilość godzin, chyba Krystian przekroczył. W tym roku się nie udało nawet mi, czyli streamerowi, więc trochę mniej w tym roku stream, streamowania, mniej godzin, ale i tak ładny wynik w ciągu trzystu sześćdziesięciu, czyli codziennie dwie godziny live, średnia wychodzi. Bardzo ładny wynik, tak? No bo mamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, podzielić na dwa, razy dwa to mamy sześćset, nawet więcej, kuźwa. Daj mi kalkulator, Rawiku, na matematyka. Kalkulator dawaj.
dziewięćset dwanaście podzielić przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. dwie i pół godziny dziennie. dwie i pół godziny live dziennie średnia wychodzi. To nie jest wcale mało. Można powiedzieć, że to jest bardzo dużo. <clears throat> Zwłaszcza, że są live'y oczywiście krótsze niż dwie i pół godziny, jak na przykład niedzielny live konwojowy, ale są dłuższe jak w sobotę, na przykład osiem dziewięć godzin, tak? Więc średnia ta wychodzi, tak? Więc myślę, że nie jest to wcale tak mało dwie i pół godziny codziennie streamować e, z życia. Także <clears throat> bardzo dużo. Zobaczcie, który jest Krystian. osiemset sześćdziesiąt dziewięć godzin. No masakra. Zwłaszcza, że mamę ma mniej, a jest vis-a-vis mnie i wie, kiedy mam live'y. Jest, więc Krystian, brawo, brawo. Gratulacje dla ciebie za taką ilość godzin e, przebytych na live'ach. No, naprawdę, naprawdę, wyśmienicie. Zresztą ma już rolę, masę czasu spędzasz u mnie już. <laughs> E, niewiele osób ma tę tą rolę. E, Aga pięćset sześćdziesiąt cztery, brawo. Krystian M M trzysta dziewięć, Blumi, Twitch trzysta cztery, Konrad S B dwieście dziewięćdziesiąt osiem, Nightbot dwieście czterdzieści dziewięć. Rzadko mówię, bo on tam coś pisze, ale, ale czemu godzin tyle mało? Nie wiem, może chodzi o aktywność, nie wiem. Krystian Lok dwieście trzydzieści jeden, Głodny dwieście cztery, chociaż nigdy na live'ie nic nie napisał. Obserwuję tylko live'y, przez co bardzo dziękuję, że chociaż przychodzi. Ale dwieście cztery godziny to nie jest wcale tak mało. Maciej M M sto siedemdziesiąt sześć, Craftur sto pięćdziesiąt trzy, Rambo sto trzydzieści sześć, Pietrasek sto dziewiętnaście, zaznaczając, że Pietrasek jest osobą, która dołączyła do kanału niedawno. Słuchajcie, to jest kwestia miesiąca? Półtora? No. No tak, półtora miesiąca gdzieś tak będzie, jak mówię. No. Sylwia też jest nie od... No Sylwia troszeczkę czasu, kilka miesięcy, ale też jest od niedawna. Venom sto godzin, sto dwa Sylwia. Brawo, brawo. Kapi... Kaksip zero sześć? Nie znam osoby. Kaksip... Nie wiem, może bot jakiś. Marcin sto dziewięćdziesiąt osiem godzin, Mirek osiemdziesiąt osiem i tak dalej. Zobaczcie, <clears throat> ja zaraz jeszcze jedną stronę przewinę. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim osobom, które zechciały przybyć na live'y i poświęcić tyle czasu według godzin. Naprawdę w ciągu roku jest to bardzo dużo. Ja teraz będę kasował każdą rolę. Będę musiał skasować dwanaście stron.
dwanaście stron, chociaż tutaj przewinę jeszcze, o właśnie, bo tu przewija się jeszcze, bo ta strona nie jest cała, bo tu jest sporo jeszcze nazwisk. <laughs> To zobaczcie, ile mi to zajmie. Nie wiem, może dzisiaj się wyrobię przed live'em. Jak nie, to najwyżej wykasuję pierwsze tam, nie wiem, punkty, a godziny zobaczymy. Postaram się wszystkie. E, zakończyliśmy na tutaj na Casino Tanks. E, to zobaczcie drugą, e, drugą część. Kto ile miał godzin. <clears throat> Możecie sobie zatrzymać, pauzę zrobić teraz, zobaczyć dokładnie. E, lecimy dalej, jest Stygian X. To jest pierwsza strona tylko. No mniej więcej. No i tutaj są po dwadzieścia cztery osoby, po dwadzieścia cztery godziny. To też wcale nie jest mało. Także bardzo, bardzo dziękuję serdecznie wszystkim zgromadzonym. <clears throat> Zwłaszcza tutaj osobom, które są na czele. Krystianowi, który naprawdę w dzień w dzień, co, codziennie live i Krystian jest obecny. Naprawdę bardzo dziękuję, Krystian, za poświęcony czas dla tego kanału. I słuchajcie, zapraszam na kolejne live'y w, w dwa tysiące dwudziestym roku. Oczywiście <clears throat> chciałbym złożyć serdeczne życzenia ci, tym osobom, które nie były na wczorajszym, no można powiedzieć wczorajszym, dzisiejszym live'ie sylwestrowym. Tam składałem życzenia, chociaż spróbuję wrzucić ten filmik, który mi się renderuje teraz, bo połączyłem dwa filmy, które wczoraj był, wiecie, lekki zanik u mnie prądu i musiałem jeszcze raz odpalić, więc łączę te dwa filmy, renderuję, wstawię potem na YouTube'a. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, czy jak. On będzie widoczny za tydzień na YouTubie, chociaż tam życzenia nie są już słyszalne, bo niestety Twitch mi wykasował. Wykasował mi tą ścieżkę, gdzie składałem życzenia, bo tam nieodpowiednia piosenka poleciała. Trudno, takie życie jest, tak? Człowiek się przygotuje ze wszystkim, a nie, nie wie, że takie niektóre piosenki są zakazane. No, trudno. Takie życie jest czasami. Ale myślę, że ci, co byli, to słyszeli życzenia noworoczne, ale ogólnie chciałem złożyć wam też teraz wszystkim osobom, które obejrzą ten filmik, wszystkiego dobrego w nowym roku, aby był lepszy, mm, zdrówka. Najważniejsze to zdrowie, tak? Bo teraz jeszcze żyjemy w czasach pandemicznych i, i, i zdrowia życzę. Więc zdrówka i, i spełnienia marzeń, słuchajcie, w nowym roku. Także wszystkiego dobrego dla całej firmy Viper i dla wszystkich uczestników live'a i czatów Discordowych, jak i Twitchowych. Bardzo dziękuję. Oczywiście serdecznie też życzę wszystkim osobom, które są na YouTubie i obserwują powtóreczki live'ów. Bardzo dziękuję serdecznie za te obserwacje. Też bardzo serdecznie życzę wszystkiego dobrego. Także słuchajcie, tak podsumowując rok, naprawdę Nie będę tutaj opisywał, co się działo w roku, jakieś fragmenty filmowe i tak dalej. Za dużo tego było, za dużo materiałów, za dużo przeglądania, więc co niektórzy mogą, jak robią odcineczki jakieś krótkie, to tam mogą sobie podsumować to wszystko. W moim przypadku jest to bardzo trudne do wykonania i bardzo ciężkie, zwłaszcza, że mówię, dwa i pół godziny na dzień przejrzenie teraz materiałów, chociaż nie wszystkie są zapisane, bo jak wiecie, Twitch nie zapisuje materiałów, tylko dwutygodniowe e, zapisy są, <clears throat> ale zacząłem robić kopie na YouTubie, więc tych materiałów jest, nie wiem, od dwóch miesięcy, trzech miesięcy. <clears throat> Jest sporo materiałów i teraz każdy live coś wyciąć, jakieś fragmenty fajne. Jest to za dużo pracy, zwłaszcza że ja jeszcze dalej, nadal prowadzę codzienne live'y. Także <clears throat> no, także niestety takiego podsumowania nie zobaczycie u mnie, ale takie szybkie podsumowanie mogę zrobić, jeśli chodzi o firmę i o punkty godziny. Co do komend, nie wiem, muszę to się jeszcze, wiecie, nie wiem, czy dzisiaj zdążę, bo muszę to wszystko pokasować, więc nie wiem, czy zdążę. Na razie są dostępne cztery komendy, cztery gierki, jeśli chodzi o te minigry. Tak jak już mówiłem, napad, walka, rozbitek i boss. Pamiętajcie. Jeśli chodzi o maksymalne wartości, dwa tysiące na napad, sto kosztuje walka, stówka rozbitek i stówka boss. Także to są gry, które są udostępnione, jak widzicie, są włączone. Pozostałe gier na razie nie będzie. Także, także słuchajcie, jeśli chodzi o punkty, o, to jeszcze jak chcecie zobaczyć te punkty, zobaczcie, no. Tak to wygląda ranking punktowy w tym miesiącu, chociaż mówię, punkty są tylko dla zabawy teraz, nie ma jakichś tam nagród e, za punkty. Ym, może kiedyś wrócę. Wrócę, jeżeli zobaczę bardzo dużą aktywność na kanale, wtedy może jeszcze pójdzie jakaś dodatkowa zabawa i tak dalej. Póki co na razie jest e, zbyt mało osób na to, żeby robić takie mm, punktacje, kto zdobędzie, bo jak sami widzicie, ostatnio wygrywały dosyć często te same prawie osoby, więc podsumowując to, nie ma tutaj rywalizacji, tak? Nie ma rywalizacji punktowej, bo przeważnie te same osoby wygrają, wygrywają, wygrywały, chociaż musiałem tam przewijać osoby, kto drugi, kto trzeci na miejscu, więc jak będzie większa ilość osób, większa rywalizacja, może wtedy zrobimy jakieś rywalizacje co do punktów i, i zabaw. Teraz to po prostu macie to zabawę na punkty, jak chcecie jakieś rankingi, żeby się bawić, kto co ile ma i tak dalej. Bardzo serdecznie dziękuję za to podsumowanie firmowe. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i trzymajcie się. Do zobaczenia. Dobranoc. Jak coś ogląda wieczorem czy coś. No i do zobaczenia na live'ach. Trzymajcie się. Na razie. Ajo.